Panie dyrektorze, w Kępnie są głosy, że otwiera pan lodowisko w Wieruszowie. Jak to jest możliwe w ogóle? Proszę się wytłumaczyć.
Nie ma tu czego się tłumaczyć. Przyszedłem tutaj do Wieruszowa, było już lodowisko. Wieruszów ma wieloletnie tradycje, już chyba ponad dziesięcioletnie w tym lodowisku. Wszystkie urządzenia, którymi dysponujemy, zostały zakupione grubo ponad dziesięć lat temu. Pamiętamy wszyscy, było lodowisko przy Korczaku. Może nie wszyscy o tym wiedzieli, ale dzisiaj no, trzeba się promować i tutaj jako miasto Wieruszów staramy się ten obiekt promować i może dlatego niektórzy odbierają to jako nowy obiekt. Jest to obiekt, który funkcjonuje już ponad dziesięć lat. Jesteśmy gotowi, zawsze jeszcze jakieś tam zostają drobne rzeczy do uzupełnienia, ale myślę, że zapraszamy dzisiaj już wszystkich serdecznie do korzystania tutaj z lodowiska w Wieruszowie.
W jakich godzinach lodowisko jest czynne, bo wiemy, że to się troszeczkę zmieniło i również, jak już zapowiadaliśmy wcześniej, zmienił się system wejść na lodowisko.
Tak, lodowisko będzie czynne codziennie od dziewiątej do dwudziestej pierwszej z dwoma przerwami technicznymi o godzinie trzynastej i siedemnastej. Te przerwy potrwają około trzydziestu do czterdziestu minut i w tych godzinach nie będzie można korzystać. Poza tym cały czas jesteśmy i czekamy na wszystkich miłośników jazdy na łyżwach.
Jak w weekendy lodowisko będzie czynne?
W weekendy po-, podobnie, nie zmieniamy tutaj godzin, czyli, czyli siedem dni w tygodniu w tych godzinach. Abyś był złośliwy.